W ostatnim dniu naszych rekolekcji zatrzymamy się nad niesamowitą tajemnicą, tajemnicą obecności Pana Boga w naszym życiu, tajemnicą Jego bliskości i Jego obecności w konkrecie tego, co przeżywamy. W pierwszym czytaniu dzisiaj słyszeliśmy, jak bardzo Pan Bóg jest zatroskany o swój naród. Mówi, widziałem Jego uciemiężenie i posyła Mojżesza, słabego człowieka, aby wybawił jego naród, jego lud. A więc życie chrześcijańskie, jak tutaj podczas tych rekolekcji na różne sposoby próbujemy sobie uświadamiać, to nie przede wszystkim i nie najpierw mozolne spotykanie się z Bogiem, podejmowanie trudu nawrócenia, przemiany, otwierania się na Pana Boga. To najpierw przyjęcie Jego troski, Jego obecności, a potem, oczywiście tak, naszego nawrócenia, naszej odpowiedzi, naszej przemiany, naszego odwracania się od zła, a czynienie dobra. Ale pierwszym jest dostrzeżenie i wejście w relację z Bogiem, który jest tu i teraz. Bóg mówi: jestem. Zobaczmy, imię Boga, jestem, który jestem, wskazuje nam na to, że Pan Bóg podkreśla moment obecny. Nie mówi byłem, będę, jestem. Zawsze Bóg jest. On jest w tym momencie mojego życia, jakimkolwiek ten moment jest. Co więcej, ten czasownik być, który jest użyty w tym po hebrajsku, w tym imieniu, bibliści, ja nie znam hebrajskiego, ale egzegeci mówią, że nie można go przetłumaczyć wyłącznie jako być, tak, jako jestem. To jest taki czasownik, którego trzeba byłoby przetłumaczyć przez nasze dwa. Jestem i działam, albo jestem działający. Czyli to jest taka obecność, która jest jednocześnie obecnością sprawczą, obecnością działającą. Czyli wiecie, no moglibyśmy być poruszeni tym, że Pan Bóg jest blisko. No ale to, że jest, kogoś mogłoby poruszyć, kogoś nie. No ktoś jest, no dobrze, no jest. Ale Bóg mi mówi, jestem i działam w Twoim życiu. Nie jestem bierny. Pragnę działać w Twoim życiu. A działanie Pana Boga zawsze jest miłością. Zawsze jest troską.
A więc to imię Pana Boga, Jestem, który jestem, moglibyśmy przetłumaczyć jeszcze inaczej. Jestem i działam tutaj dla Ciebie. Bo Bóg zawsze wchodzi z nami w relację osobistą. Myślę, że takie imię Pana Boga już nas gdzieś może mocno dotykać. Jestem tutaj i działam dla Ciebie. Czy ja takiego Boga spotykam? Całe te nasze rekolekcje są po to, by choć trochę zrobić krok w Jego stronę właśnie, albo otworzyć się, może nawet jeszcze bardziej tak, na Jego obecność w naszym życiu, by dostrzec w naszej codzienności Jego nieustanne wysiłki, abyśmy Go rozpoznali, abyśmy dostrzegli Jego obecność. To jest też mistyka ignacjańska. Święty Ignacy z Loyoli, ksiądz proboszcz w niedzielę wspomniał, że też tutaj w naszym Centrum Duchowości dajemy ignacjańskie rekolekcje, tak zwane ćwiczenia duchowe. To są właśnie rekolekcje, które święty Ignacy z Loyoli spisał. On mówi, że w życiu duchowym bardzo ważne jest to, aby szukać i znajdować Boga we wszystkim. No właśnie tak, możemy szukać i znajdować Boga we wszystkim. Nie tylko w tym, co jest tak automatycznie duchowe, nie tylko w tym, co mi się podoba, ale Bóg jest obecny we wszystkim. I oczywiście mogę Go w tym odnaleźć, mogę nie. Bo Pan Bóg dał nam wolność i nie narzuca nam siebie. Natomiast bardzo pragnie, byśmy Go rozpoznawali w naszym życiu. A więc Bóg, który jest samym życiem, ogarnia wszystko, co jest naszym życiem. I nasze logo, które tutaj u dołu, pewnie nie wszyscy Państwo widzicie, ale u dołu tego baneru, który przywiozłam, jest nasze logo, logo mojego zgromadzenia Najświętszego Serca Jezusa. Można potem sobie podejść i je zobaczyć, ale to jest serce, kształt serca otwartego, otwartego przez krzyż, a w środku jest cały świat. I to jest też znak tego, że wszystko, co się dzieje w świecie, niejako jest ogarnięte sercem Boga. To nie znaczy oczywiście, tak jak już tutaj podkreślamy, że Pan Bóg wszystkiego tego chce. Nie, wiele rzeczy jest wynikiem ludzkiego grzechu. Nie jest wolą Pana Boga i Pan Bóg w tym cierpi, ale wszystko jest ogarnięte Jego miłością. Wszystko dotyka Jego serce.
Wszystko ma miejsce w Jego sercu. Również to, co się w moim życiu dzieje, cokolwiek by to było, ma miejsce w sercu Boga. Możemy to odnaleźć w sercu Boga. I czasem Pan Bóg będzie z nami płakał, czasem będzie się cieszył, czasem będzie po prostu obecny, będzie nas wspierał. Czasem dokona jakiegoś cudu, czasem podpowie, co zrobić, da siły. Na różne sposoby Pan Bóg będzie obecny i potrzebujemy właśnie modlitwy, jakiejś wrażliwości serca. My w naszym zgromadzeniu mówimy kontemplacyjnego spojrzenia, czyli takiego uczenia się spoglądania, jak spogląda Pan Bóg na rzeczywistość. Ale to się dzieje poprzez wchodzenie w coraz bliższą relację z Panem Bogiem, poprzez czytanie Słowa Bożego, poprzez adorację, poprzez modlitwę, poprzez rozmowę bliską, jak przyjaciel z przyjacielem, by poznawać styl Pana Boga, by uczyć się Jego stylu, tego, co jest dla Niego ważne. I wtedy będziemy się też uczyć rozpoznawać Jego obecność. Często w naszym życiu jest dużo lęku, który zamyka nas wyłącznie w naszej perspektywie, w naszym sposobie patrzenia na codzienność, na rzeczywistość wokół nas. I czasem wydaje nam się, że moje pomysły są najlepsze, jakie mogą być. I tak byłoby dobrze, gdyby Pan Bóg właśnie tak zadziałał, to zrobił. I czasem nasze modlitwy nawet tak wyglądają. Wiemy, co jest dobre. Wiemy, jak ten świat, chociażby ten mały mój, w którym jestem, moja rodzina, moi bliscy, moja praca, jak on powinien być poukładany. Jak byłoby najlepiej. Często możemy mieć jakąś rację, ale potrzebujemy ogromnej pokory, by zgodzić się z tym, że my nie mamy pełnego oglądu rzeczywistości, pełni wiedzy. I dlatego potrzebujemy zaufać Panu Bogu, potrzebujemy się Jemu powierzyć. Jeżeli chcemy się trzymać bardzo mocno naszych własnych planów, naszych własnych schematów, to rodzi się w nas lęk. Dlatego, że rzeczywistość i życie jest znacznie bogatsze. I mamy gdzieś wewnętrzne poczucie, że to nie będzie tak, jak my chcemy. I to jest często źródłem ogromnego lęku w nas. Lęku, który nas często blokuje.
Czasem nawet to, co uważamy za porażkę, za stratę, może być naszym zwycięstwem. Oczywiście nie chodzi o to, aby w życiu szukać jakichkolwiek porażek. Nie. Ale czasem tak jest w życiu. I teraz Pan Bóg może nam pomóc, aby wejść w tę duchowość paschalną. Jesteśmy w Wielkim Poście. Wielki Post ma uczyć nas właśnie takiego paschalnego patrzenia na życie, że nawet ze śmierci Jezus wyprowadza życie. Że śmierć nigdy, krzyż nigdy nie ma ostatniego słowa. I nasze porażki też nigdy nie mają ostatniego słowa, jeżeli będziemy chcieć je przeżywać z Panem Bogiem. I takie patrzenie na życie może nam serce bardziej otworzyć. I wtedy możemy podchodzić do życia jakoś z większą ufnością. Paradoksalnie, jeżeli mamy większą ufność w siebie, w Pana Boga, to idziemy w życie odważniej. Wtedy często tych porażek może być też mniej. Jeżeli brawurowo idziemy, jeżeli zbyt odważnie, nierozsądnie, no to tak, to może być więcej, ale po to mamy rozum, aby go używać i rozeznawać, co jest w tym momencie prawdziwym dobrem. A więc do życia w zaufaniu Panu Bogu potrzebny nam jest właściwy obraz, o tym już mówiliśmy, Pana Boga. I dlatego próbowaliśmy się zmierzyć z karykaturami Pana Boga w naszym życiu. Dlatego potrzebowaliśmy przyjąć miłość Pana Boga. Bo wiecie Państwo, w Nowym Testamencie podstawowym problemem, jakby konfliktem, o którym mówi do nas Jezus, to nawet nie jest konflikt między dobrem i złem. Bo Pan Jezus tak naprawdę nie mówi dużo o tym, co jest dobre i co jest złe. Ale podstawowym konfliktem w Nowym Testamencie jest miłość i lęk. Zobaczmy, jak często Jezus mówi: miłujcie się wzajemnie, ja was umiłowałem, Ojciec was umiłował. Jak często mówi: nie lękaj się. Dlaczego tak bojaźliwi jesteście? Tak? Jezus zaprasza nas do tego, by lęk porzucić. I oczywiście nie mówimy o takim lęku, który jest jakoś adekwatny do rzeczywistości. Nie wiem, jeżeli przechodzę na czerwonym świetle między jadącymi samochodami, to powinnam czuć lęk. Tak, no to jest adekwatna sytuacja. Wchodzę w niebezpieczną sytuację, rodzi się we mnie lęk, tak. Spotykam kogoś, nie wiem, nieprzyjemnego, agresywnego, rodzi się we mnie lęk. To jest normalne. Ale my mówimy tutaj, Jezus też mówi o takim lęku, który nas tylko obezwładnia, który zabiera nam siły życiowe. Nie pozwala nam używać naszych zdolności, naszych możliwości.
I niestety, jakże często karmimy się tym, co nas straszy. Jakże często dużo czasu spędzamy przy tych rzeczywistościach, które nas właśnie straszą, które nam odbierają życie. A jakże często, jakże rzadko, jakże krótko niejednokrotnie cieszymy się, gdy nas ktoś pochwali, gdy nas ktoś doceni, gdy nam ktoś okaże miłość. Z tego nie czerpiemy dużo siły. Za mało czerpiemy siły. A więc czym się karmię w życiu? Czym się karmię? Bóg mówi, ja jestem. Jeżeli będziemy karmili się Jego obecnością, Jego miłością, dostrzegając tyle, ile trzeba i naszych lęków, i powodu do lęku, i jakichś trudnych rzeczywistości, może jakiegoś odrzucenia nawet, czy jakiegoś zła, które jest wokół nas. Mamy to widzieć, ale nie mamy się dać temu przestraszyć. Dlatego potrzebujemy tego poczucia własnej wartości, o którym wczoraj mówiliśmy, odkrywania tego, że wartość mamy, cieszenia się tym i przyjmowania obecności Pana Boga, że nigdy nie jesteśmy sami. Tym się potrzebujemy karmić. Wtedy łatwiej nam będzie stawić czoła temu, co jest rzeczywiście trudne w życiu. Potrzeba nam żyć taką świadomością, że nasze życie jest ziemią świętą. Dzisiaj to słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Zdejmij sandały, bo ziemia, na której stoisz, jest ziemią świętą. Czy ja tak patrzę na moje życie? Moje życie jest ziemią świętą. I teraz świętą niekoniecznie dlatego, że ja jestem taka święta. Często nie. Najczęściej jednak nie. Jest ziemią świętą właśnie dlatego, że jest w niej obecny Pan Bóg. Jest w tym życiu obecny Pan Bóg. Jest to ziemia święta świętością Boga. A więc niezależnie od tego, jak moje życie wygląda, jak ja je widzę, jakie ono naprawdę jest, ono jest ziemią świętą poprzez obecność w nim Pana Boga. Warto, żebyśmy na swoje i na życie innych patrzyli właśnie w ten sposób. Dlatego na pustyni mojego życia, nawet jeżeli jest ona rzeczywiście pustynią bez wody, może wydaje nam się pustynią kamienistą, gdzie nic nie rośnie. Czasem tak jest. Czasem mamy takie doświadczenie własnego życia. Na tej pustyni Pan Bóg przychodzi jak do Mojżesza i mówi: zdejmij sandały, bo ziemia, na której stoisz, jest ziemią świętą.
Ja chcę do Ciebie w niej mówić. Ja chcę Ciebie wyzwalać. Ja się o Ciebie troszczę. Ja Ci mówię, że Cię znam. Znam Twoje utrudzenie. Znam niesprawiedliwość, którą Ci wyrządzano. Ja Ciebie chcę wyzwalać. Czy my przyjmiemy tę obecność? Mojżesz zdjął sandały i podszedł do krzewu gorejącego. Mógł go nie zauważyć. Mógł powiedzieć, o jakieś takie dziwne zjawisko. Idziemy w drugą stronę. Znowuż zależy to od nas. Czy damy się zachwycić przychodzeniu Pana Boga, Jego słowu, Jego znakom? Czy pozwolimy, aby On do nas powiedział? Czy usłyszymy, będziemy chcieli usłyszeć? I może zmienić nasze plany. Być może ten Mojżesz szedł ze swoimi owcami po tej pustyni i musiał zboczyć z drogi, by podejść do krzewu. Trochę zmienić kierunek swojej drogi. Zrobił to i dlatego usłyszał to, co usłyszał. Spotkał się z Bogiem i dostał misję. Dostał nowe zadanie. A więc czy ja wierzę, że w mojej konkretnej codzienności Bóg naprawdę jest tym, który jest? Czy mam w sobie wystarczająco dużo pokory i ufności, by przyjąć Boga tak bliskiego, może nawet tak zwyczajnego? Boga, którego nie zawsze rozumiemy, którego będziemy i chcemy poznawać coraz bardziej, ale którego chcemy z ufnością przyjąć jako tego, który kocha mnie nieskończenie, który pragnie mojego życia, pragnie mojego wyzwolenia, pragnie, abym żyła z pasją i w pełni. To jest Jego wola dla nas, abyśmy byli szczęśliwi z Nim, ale głęboko szczęśliwi, odkrywając to, co najpiękniejsze w nas i wokół nas. Tego życzmy sobie. Ale do tego też potrzeba naszego nawrócenia. Czasem potrzeba puścić nasze własne schematy, czasem je zweryfikować, czasem je otworzyć na jakieś nowe perspektywy. I to jest nawrócenie. Rekolekcje są czasem nawrócenia, więc o to też prośmy Pana, aby uczył nas zmieniać myślenie. Nawrócenie, metanoja, to znaczy zmiana myślenia. A więc zobaczmy, w nawróceniu nie chodzi najpierw o to, byśmy zmienili nasze działania, nasze wybory. To później, tak. Ale najpierw chodzi o to, abyśmy zmienili nasze myślenie. Myślenie o Bogu, myślenie o świecie, myślenie o sobie, o drugim człowieku.
Potrzebujemy nawrócenia, a więc weryfikacji naszych schematów. O to prośmy Pana Boga, to jest wielka łaska, On chce nam tego udzielać i życzmy sobie tego wszyscy.